Już po raz 11 rozdano Karlińskie Wieże Sukcesu. Karlino nagrodziło osoby, firmy, stowarzyszenia i organizacje działające na rzecz gminy i jej mieszkańców podczas uroczystej gali tradycyjnie zorganizowanej w hali Homanit Arena. To był wieczór pełen niespodzianek, a pierwszą z nich był koncert kameralny. Trio smyczkowe z opery na Zamku w Szczecinie urzekło licznie zebranych gości swoją muzyką. Karlińskie Wieże Sukcesu są nierozerwalnie związane z historią miasta.
Erupcja ropy naftowej była w Karlinie w 1980 roku. Karlino miało stać się wtedy Kuwejtem. Niestety nie udało się to. Symbolem tej erupcji była wieża wiertnicza, która spłonęła podczas niej. I to jest właśnie pamiątka tej erupcji, tego wydarzenia, z którego Karlino słynie na całą Polskę.
Waldemar Miśko przybliżył ideę Karlińskich Wież Sukcesu i zdradził, co było inspiracją dla nagród.
Na jednej ze ścianek są takie pokazane stopnie, po których właściwie każdy, kto osiąga sukces w różnych dziedzinach, to nie chodzi tylko o gospodarkę, ale kwestie społeczne, sport, jakiekolwiek inne, każdy z nas gdzieś tam się pnie po tych szczeblach swojej kariery czy swoich sukcesów, żeby osiągnąć ten największy.
Kolejna niespodzianka muzyczna to występ Michała Słobodziana, który uświetnił otwarcie i zamknięcie gali, wzbudzając wiele westchnień wśród żeńskiej części widowni.
Lubię wracać w strony, które znam, powspominać zostawione tam, by się przejrzeć w nich, odnaleźć w nich choćby nikły cień pierwszych serca drżeń, kilka nut i kilka wierszy z czasu, gdy kochałaś pierwszy raz.
Karlińskie Wieże Sukcesu to doroczne wyróżnienia burmistrza Karlina dla osób i instytucji przyznawane w czterech kategoriach: gospodarka, oświata, kultura, sport, działalność społeczna, nagroda specjalna. Ma charakter prestiżowy i promuje najlepsze przedsiębiorstwa oraz inspiruje do rozwoju.
LNG Best Partner to diament Forbesa i to trzeci rok z rzędu. Dlatego też firma została laureatem w kategorii gospodarczej. Nagrodę odebrało małżeństwo Małgorzata i Arkadiusz Stępień.
Naszym głównym takim profilem działalności jest transport i logistyka skroplanego gazu ziemnego, LNG, ale jednocześnie też zajmujemy się sprzedażą gazu, więc właściwie od 8 lat, można powiedzieć od zera, to co robimy, to pozyskujemy naszych nowych klientów, kontrahentów, rozwijamy naszą flotę.
Laureatką w kategorii sportowej została pierwsza olimpijka z gminy Karlino, Elżbieta Wójcik, zawodniczka klubu bokserskiego, reprezentantka kadry narodowej. Statuetkę zdobyli także bracia Filip i Igor Szuccy, zapaśnicy M-Lux Karlino.
Na pewno bardzo miło, że miasto uszanowało naszą pracę. Na pewno ciężkie treningi, zawody, dużo zawodów, zgrupowania kadry narodowej. Przez 2 tygodnie potrafimy siedzieć na przykład w górach i przez 2 dni trenować. Każda walka jest ciężka, trzeba szanować swojego przeciwnika. Walczy się do końca po prostu.
Filip Szucki jest międzynarodowym młodzieżowym mistrzem Polski i brązowym medalistą w Mistrzostwach Polski Juniorów. Burmistrz nagradza też osoby, które pracują dla dobra i rozwoju swojej małej ojczyzny, tak jak Koło Gospodyń Wiejskich w Kowańczu Sikoreczki, które jest bardzo aktywne nie tylko na polu działalności kulinarnej, ale również społecznej. Podobnie Komitet na rzecz remontu kościoła filialnego w Lubiechowie. Mieszkańcy utworzyli komitet i zrobili zbiórkę na rzecz remontu kościoła. Udało się. Kościół jest remontowany. Karolina Pawłowska, dziennikarka i społeczniczka, zaangażowana w pracę komitetu, nie kryła radości z nagrody.
No jestem niezmiernie zaskoczona, wzruszona i jeszcze pełna wielu emocji, bo o ile trochę spodziewałam się, że zostanie nagrodzony Komitet na Rzecz Ratowania Kościoła w Lubiechowie, bo on robi rzeczywiście wielkie rzeczy, a ja mam zaszczyt być częścią tego gremium. O tyle absolutnie nie spodziewałam się tego, że zostanę nagrodzona ja i to, co robię tutaj dla lokalnej społeczności, to, czym próbuję się z nimi dzielić. Ci ludzie dobrze mnie znają i ja ich znam i dlatego ta nagroda jest tym cenniejsza.
Nasz klub koszykarski powstał 3 lata temu. Było to skupisko, że tak nazwę, pasjonatów koszykówki, dorosłe osoby. Po roku takiego grania wpadliśmy na pomysł, że uruchomimy również kadrę dziecięcą. I w tym momencie mamy dzieci i mamy również młodzież. Na pierwszy trening taki koszykarski, co było dla nas wielkim zaskoczeniem, przyszło prawie 100 osób, więc naprawdę byliśmy w wielkim szoku i bardzo oczywiście zadowoleni, że będziemy w stanie promować koszykówkę i reaktywować tą koszykówkę w Karlinie.
Mirosław Kamiński odebrał nagrodę specjalną dla Pomorskiej Agencji Rozwoju Regionalnego S.A., która wspiera Karlino na wielu polach.
Podpisaliśmy takie trójstronne porozumienie z Agencją Rozwoju Przemysłu, z miastem Karlino i Pomorską Agencją odnośnie stworzenia parku przemysłowego, który będzie miał szansę uzyskać i wsparcie, jeżeli chodzi o budowę infrastruktury, ale przede wszystkim, że będziemy mogli w tej chwili ściągać tych inwestorów.
Gala to także okazja do podsumowania minionego roku w gminie Karlino.
Warto pokazać pozyskanie nowych inwestorów. Mamy nowego chińskiego inwestora, który uruchomił już fabrykę na powierzchni, czy pod dachem jest 1 hektar, za chwilę kolejne 2 hektary będą dobudowywane, jeżeli chodzi o halę. Pięknie rozwija nam się istniejąca firma Homani, to jest wyjątkowa też firma, która wspiera przecież budowanie naszych mieszkań komunalnych i TBS-owskich. Ale też kilka takich mniejszych. W tych mniejszych jest firma, która jest firmą rodzimą z Karlina. To jest firma LNG Best Partner i to szczególnie cieszy, tak? Bo to jest lokalny, miejscowy kapitał i zrobili przepiękną inwestycję i funkcjonują właśnie, siedzibę mają w Karlinie, to co szczególnie cieszy.
No i te kwestie społeczne i działalność różnego rodzaju stowarzyszeń, czy to są stowarzyszenia sportowe, czy stowarzyszenia, które niosą pomoc dzieciom, czy osobom niepełnosprawnym. Dwie spółdzielnie socjalne, które funkcjonują, Dobra Marka i Zakład Aktywizacji Zawodowej Feniks, to jest taka pralnia, gdzie 25 osób niepełnosprawnych ma swoją pracę, odzyskuje swoją godność i poczucie tożsamości.
Waldemar Miśko zakończył swoją działalność tutaj samorządową, można powiedzieć, kilka dni temu. Przez 31 lat był burmistrzem Karlina, zna to miejsce, zna realia samorządowe chyba jak nikt inny. Ja miałem to szczęście, że mogłem czerpać z jego doświadczenia, z jego wiedzy i prawie 13 lat pełniłem funkcję zastępcy burmistrza Karlina, tak więc dzięki jemu doświadczeniu mam nadzieję, że będę w stanie poradzić sobie ze wszystkimi wyzwaniami, które stoją przed nami, a tak jak Państwo słyszeli, przyszłość kreuje się całkiem, całkiem imponująco.
Małe społeczności mają ogromny potencjał i ogromną siłę właśnie za sprawą ludzi, którzy dzielą się swoimi pomysłami i swoim sercem. To był niezapomniany wieczór pełen emocji, a goście byli zgodni, że kapituła nie mogła dokonać lepszego wyboru kandydatów.